Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Niech jej gwiazda
Pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech to piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto
lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam. Niech żyje nam.
Przynieś szampana.
Tak, ale zdmuchnij świeczki.
Jakiś gaz łupkowy do tego tak leciał.
Ale mamy wino. Przynieś, podaj szampana.
Dobrze.
Ale ładnie.
No, ale...
Brawo!
Udało się.